Witam Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. W dzisiejszym odcinku gościmy Macieja Stefaniaka ze sklepu Strzelec w Zielonej Górze, który pokaże nam, co zrobić z Pardem N V zero zero osiem. Dlaczego chcemy to pokazać? Dlatego, że coraz więcej osób pisze do mnie o to, żeby zrobić instruktaż odnośnie tego urządzenia. Czyli jak je zamontować, jak je przystrzelić, jak je w ogóle złożyć. Jesteście ciekawi, co jest w pudełku? O tym wszystkim dzisiaj Maciek. Maciek, czyń swoją powinność.
Ok. A więc tak, mamy <clears throat> w pudełeczku mamy pokrowiec z urządzeniem.
Mhm. Zanim otworzysz pokrowiec z urządzeniem, ja też mogę powiedzieć, że jest karta gwarancyjna dystrybutora polskiego, to ważne, i instrukcja obsługi w języku polskim.
Tak. Instrukcja obsługi w języku polskim. Oczywiście
Często jest tak, że ktoś tam pisze, słuchajcie, czy ktoś ma instrukcję w języku polskim. Pewnie każdy, kto kupił urządzenie w Polsce od polskiego dystrybutora, to każdy ma taką instrukcję. Ale co w środku?
tak, w środku mamy urządzenie noktowizyjne PARD N V zero zero osiem, akurat wersję bez dalmierza.
Mhm. Mhm.
I tutaj w tym też komplecie mamy montaż z, odsadzen-, z odsadzoną szyną, z, montaż na szynę Picatinny, szynę taką jak tu mamy tutaj w karabinie.
Mhm. Mhm.
No i no cóż, jeżeli chodzi o samo zamontowanie tego typu urządzenia, jest właściwie można powiedzieć takie samo, taka sama zasada jest jak w przypadku normalnego układu optycznego, tak?
Podkładki,
Czyli musimy, czyli musimy ustawić go jak najbardziej w osi z lufą, czyli oś układu optycznego z osi, z osią lufy.
to znaczy? Rozumiem.
Dokładnie.
Czy te podkładki, które tutaj są w zestawie, śruby, kluczyki, to nam będzie potrzebne?
Tak. Oczywiście.
Okej. Czy, czy mogę powiedzieć, że to, co dostaniemy w opakowaniu od, e, od firmy PARD, czyli od polskiego dystrybutora, czyli od firmy Tanie Polowanie, to to mamy wszystko to, że możemy, nie musimy ingerować żadnymi swoimi narzędziami do tego, żeby to zamontować?
Pod warunkiem, pod warunkiem, że szyna Picatinny jest prawidłowo zamontowana na broń.
Czy musimy mieć jakieś... Mhm. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś ma e, podobnie jak w naszym Strasserze, to e, nie ma kłopotu, tak?
Strasserze. <laughs> Tak, tu akurat mamy zintegrowaną szynę Picatinny, dlatego taki model tutaj mamy.
Zintegrowana szyna, ok. W porządku.
E,
Mamy też, poczekaj Maćku, mamy też kabel do ładowania w zestawie.
tak.
E,
Aczkolwiek w komplecie też z reguły bywają ładowarki z dodatkowymi akumulatorem, akumulatorami, tak?
mhm.
Więc e,
No właśnie, bo też y, Nasi widzowie piszą w komentarzach, jak długo wystarcza bateria. Ja Wam powiem tylko tyle. Ja mam podobne urządzenie, tylko że termowizyjne. Jeżeli wychodzę na całą noc na polowanie, zawsze za sobą zabieram dwie baterie. Koszt baterii, Maciek, to jest rzędu trzydzieści złotych, więc czasami fajnie mieć ze sobą gdzieś tą dodatkową baterię, bo to nie jest wielki wydatek, a wymiana baterii to jest po prostu odkręcenie tylko i wyłącznie tutaj kapselka włożenia kolejnej baterii.
trzydzieści złotych.
No dobrze, ale nie będę odbierał tutaj Ci, Macieju, głosu. Działaj, działaj, składaj.
A więc tak, <clears throat> w komplecie mamy, to musielibyśmy pokazać, tu akurat dostaliśmy ostatniej, ostatnią wersję podkładeczek, w związku z tym, że mamy, mamy te, to urządzenie odsadzone dalej, tak? Czyli jak zamontujemy je w tej części, tak?
Mhm.
No to jednak oś jakby tego urządzenia może być dość mocno przekłamana, szczególnie góra-dół, tak? Tutaj w tym przypadku.
Mhm.
I w związku z tym producent, producent tego urządzenia przewidział to, tak?
Przewidział to.
I początkowo były takie podkładki dawane. Jedna jest grubsza, trzeba zwrócić uwagę na ich grubość, tak?
Mhm.
Można to za pomocą naginania jej wyczuć. Ta jest grubszą podkładką, ja już to wiem, a ta jest cieńsza. Zresztą widać, że ona się tutaj nam wygina.
Cieńsza. Mhm.
I no nie ma innego wyjścia jak przykręcić urządzenie metodą prób i błędów, czyli, czyli przykręcamy trzy imbusy, które są w komplecie do urządzenia dane.
Ale przykręcasz to bez tych podkładek.
Tak, na razie bez podkładek. Dlaczego? Dlatego, że najpierw musimy sprawdzić, jaka jest oś tego urządzenia względem osi lufy.
A, rozumiem.
Czyli najpierw dokręcamy trzy imbusy, sobie skręcamy to powiedzmy jeszcze nie docelowo, tylko tak, ale tak już powiedzmy te śrubki powinny być dokręcone dosyć mocno.
Mhm. Czyli tak na próbę skręcamy. Okej.
Tu już wcześniej sprawdziliśmy sobie odległość od oka, tak? W jakiej, w jakiej odległości powinniśmy mieć.
Od oka. Mhm.
A więc w tym momencie tutaj mamy praktycznie na samym końcu. Trzeba pamiętać o jednej rzeczy. W związku z tym, że jak mocujemy już to urządzenie, tutaj żeby była powtarzalność mocowania i strzelania, musimy zawsze to urządzenie w trakcie dokręcania pchać do przodu. Bo on ma taki, tak jak tutaj może będziemy to widzieć, taki minimalny luz na klinie blokującym na tych przecięciach, slotach szyny. Więc, więc teraz tak, dokręcamy, pchając urządzenie w tą stronę, do przodu, dokręcamy i w tym momencie ja akurat mam metodę najprostszą, w związku z tym, że mogę spojrzeć przez lufę dokładnie.
Przez lufę. Mhm.
Możemy używać oczywiście do tego nabojów laserowych, tak, czy jakichś laserów do justowania układów optycznych, które wsadzamy od czoła lufy. To już jest, tak, to już jest,
Justowania. Jakich ty trudnych słów używasz. Dobrze, zanim, zanim Maciek Ty o tych wszystkich trudnych słowach i ustawaniu i w ogóle, ty tutaj sobie zerknij, czy tobie to wszystko pasuje, a ja wam powiem, słuchajcie, jedną rzecz.
Mhm.
E, niedawno kręciliśmy taki odcinek e, z urządzeniami Parda, byliśmy razem na polowaniu i był z nami e, nasz kolega Patryk, który używał e, właśnie takiego, takiego urządzenia, tylko że z dalmierzem. Patryk powiedział jedną ważną rzecz, że jeżeli to urządzenie jest dobrze przystrzelane do broni, to można nim wbijać gwoździe. Powiem wam, i to będzie wyzwanie dzisiaj dla Maćka. Chciałbym, żeby on dzisiaj po złożeniu tego sprzętu strzelił prosto w gwóźdź. Jesteśmy ciekawi, czy on trafi? Trafisz? Przyjmujesz wyzwanie?
No, wszystko zależy od wielkości gwoździa. <laughs>
No na pewno nie będzie to taki kolejowy. Przywiozłem ze sobą gwóźdź. Mógłbym powiedzieć, że jest wielkości dwudziestogroszówki.
No okej, no możemy spróbować.
No to próbujemy.
<laughs>
Zatem składaj i e, musisz to celnie przystrzelać.
A więc tak, z reguły już z doświadczenia mogę powiedzieć, że musimy to urządzenie przekosić w ten sposób, tak? Mając dobrze ustawioną oś szyny względem osi lufy, tak jak to fabryka zrobiła tutaj w tym przypadku, no to tu mamy troszkę kopnięcie jakby na tym montażu względem osi lufy i musimy to troszkę podnieść. Już zaraz pokazuję, o co chodzi. To jest, najczęściej się to robi, właściwie już nieraz to w ciemno wsadzam po prostu, więc
No tak. Ile takich urządzeń już, Maćku, zmontowałeś?
no trochę było, nie wiem, nie liczę tego.
Nie liczysz. Mhm.
I teraz tak, wcześniej mieliśmy podkładeczki e, grubsza, cieńsza, które mogliśmy podłożyć pod ostatnią tą grubszą, środkową tą cieńszą, bądź nieraz trzeba było aż tak dużo, żeby dwie obok siebie były, ale dzisiaj mamy, dzisiaj mamy też tą nową wersję, czyli na wszystkie otwory.
Mhm. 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 Mhm.
Ona jest z jednej strony grubsza, a z drugiej strony jest cieńsza.
Mhm.
To też możemy wyczuć po twardości wyginania się tego elementu.
Mhm.
Więc wsadzamy, wsadzamy sobie tą grubszą część na końcu urządzenia, w naszym przypadku, i teraz y, musimy sobie trafić tutaj.
Jasne. Mhm. A, nie jest, widzę, łatwo.
Y,
A może połóż na szy... Chyba że dasz najpierw
nie, jest, jest ok, z tym, że
śrubkę? A, trafiłeś, udało się.
dobrze. I teraz tak, mamy raz. Jak już jedna nam chwyci, to ok, druga. Teraz też miejsca tych śrubek, no to wiadoma sprawa, w związku z tym, że dostajemy trzy w komplecie, no to oczywiście możemy to urządzenie, nieraz zdarza się tak szyna zamontowana na broni, że możemy, musimy to urządzenie jeszcze bardziej do tyłu cofnąć, a więc ważne, żeby było na trzech śrubach złapane.
Mhm. Jasne.
To nieważne, że jest na trzech, czy skrajne śruby złapane, czy by były trzy śruby obok siebie, też może być.
Jasne.
Czyli mogę, mam możliwość jeszcze cofnięcia tego urządzenia do tyłu.
Mhm. Mhm.
W tym przypadku tutaj w tym karabinie nie ma tego E, nie musimy tego robić.
Bo mamy taką szynę, że możemy sobie na to pozwolić.
Dokładnie. Teraz dokręcamy już, można powiedzieć, do, docelowo.
Mhm.
E,
To może ty dokręcaj, a ja, a, a ja pójdę po baterię.
e, Okej, dobrze, dobrze.
Tak?
A tu nie, akumulator jest, także
A, jest. Mhm.
okej. E, czyli tak, e, mamy już w tej chwili dokręcone. Mm, chociaż wiesz co, może ten akumulator faktycznie trzeba by było, bo ten już jest na wykończeniu, więc jeżeli mamy jeszcze troszkę czasu mm, poużywać, to dobrze by było go załatwić.
Okej.
No.
W porządku. To ja lecę po akumulator, zostawiam Was z Maćkiem. Patrzcie, jak on to robi, bo robi fachowo.
Tak jest. I następnie montujemy w momencie, kiedy dokręciliśmy już te śruby, oczywiście z czuciem, bo to wiadoma sprawa, że to nie jest stal. Dopychając do przodu, do przodu, dokręcamy. I w tym momencie możemy jeszcze dodatkowo taki, tu są takie otworki w tych e, nakrętkach, e, żeby, żeby nie siłować się ręką, żeby nie niszczyć sobie skóry na ręku, to możemy dodatkowo sobie dokręcić kluczykiem ibusowym e, tą nakrętkę mocującą. Tak, i właściwie można powiedzieć, że mamy urządzenie gotowe do przystrzelenia broni. Następnym etapem będzie um, ustawienie już tak po lufie bądź laser, laser, który możemy wsadzić w komorę, czy też na ten na końcu. Ustawienie już na siatce celowniczej, czyli tam jest taka funkcja pozycjonowanie krzyża. E, oczywiście możemy sobie wybrać profile balistyczne, tak? Czyli w związku z tym, że mamy A, B i in, e, kilka profili balistycznych, ustawiamy sobie do tej broni, załóżmy A, dystans sto metrów, e, przystrzelenia broni, bo to jest najczęstszy e, dystans i tak to e, wykonujemy.
No i jak tam, Maciek?
E, tak, zamontowaliśmy już e, na szynie, czyli dokręciliśmy docelowo e, urządzenie. W tej chwili mamy już je ustawione też po lufie akurat w tym przypadku.
Po lufie.
E, I następnie musimy to fizycznie przystrzelić.
Czyli robimy przystrzelanie broni, tak jak z każdą lunetą. Czyli ustawiamy już wtedy w menu urządzenia pozycjonowanie krzyża.
Dokładnie. Tak, pozycjonowanie krzyża i tam ustawiamy w osi X, w osi X i Y, tak, tak, e, ustawienie.
Tego słowa mi brakowało. Pozycjonowanie krzyża. Czyli co?
E, idziemy na stanowisko, tak, strzelimy.
Idziemy na stanowisko strzelnicze i tam e, ustawimy wszystko, tak?
Dokładnie.
Ok, czyli zapraszam Was na stanowisko strzelnicze. Maciek przystrzeli e, prawidłowo urządzenie, a potem zabawimy się w wbijanie w gwoździ.
Tak jest.
Ok.
Może jakiś challenge zrobimy.
Ok.
<laughs> Tak.
Właśnie, słuchajcie, a może takie zawody? Jeżeli podobał Wam się ten film i jesteście e, właścicielami e, Parda zero zero osiem, e, wbijcie gwoździa na sto metrów czy na sto pięćdziesiąt?
sto metrów, tak.
Na sto metrów.
Idziecie w to? Kto wbije pierwszy gwoździa i wyśle film do mnie z tym gwoździem, dostanie ode mnie jakąś fajną nagrodę. Challenge ruszył. Idziemy przystrzelać.
Okej.
A czy ty, ciekawe, czy ty z tego gwoździa wbijesz, co?
<laughs> Nie wiem, zobaczymy. <laughs> Tak jak każde urządzenie, yy, oddajemy jeden strzał sprawdzający po ustawieniu po lufie bądź laserze, który mamy tam na wyposażeniu. Yy, oddajemy jeden strzał i sprawdzamy, gdzie on jest. Ok.
I jak, Maćku?
Ósemka lewo, dobrze. Dzik by leżał.
Dzik by leżał, ale, ale nasz gwóźdź raczej nie.
Dzik by leżał. <laughs> Nie, nie, gwoździa to daleko jeszcze do gwoździa.
No właśnie.
E, ale już tylko zobaczymy. Tak, ustawiamy y, oś X i oś Y. Oś X odpowiada za y, poziom, Y za pion. Przy naciśnięciu y, osi X y, obraz nam się zatrzymuje automatycznie, stąd y, dość łatwo można ustawić to urządzenie. Oczywiście wychodząc z menu musimy zapisać ten nastaw ostatni.
No słuchajcie, kochani, e, Maciej, jak urządzenie?
No, tak wydaje mi się, że jest przystrzelone.
Przystrzelane? Okej.
Ostatni
Ja pozwoliłem sobie też pójść do naszego gwoździa. A w ogóle słuchajcie, sami już widzicie, że pracujemy na podczerwieni, jest ciemno. E, oprócz tego, e, oprócz urządzenia zero zero osiem mamy też e, urządzenie N W zero dziewiętnaście, które stoi tam właśnie. Jaka tam jest w ogóle odległość? sto metrów.
sto metrów, tak.
Na odległości stu metrów od nas i to urządzenie też jest ustawione w trybie e, podczerwieni i też nagrywa nam e, to, co Maciek będzie e, strzelał. Więc e, jestem ciekawy, czy gwóźdź będzie trafiony.
Mały cel, zobaczymy.
Mam, na, mam nadzieję, że tak.
<laughs>
E, więc lecimy, Maćku.
Pierwszy strzał. Jak?
To wygląda na to, że dziura się zrobiła dość duża, więc chyba trafiłem.
E, to co? Idziemy.
Zaraz zobaczymy. No widzę dużą dziurę po prostu w tarczy. No,
Na szczęście mamy jeszcze jedną kamerę, e, więc możemy podejść komisyjnie z naszym e, operatorem.
tak.
E, mamy tam drugie ujęcie, więc sprawdźmy. Rozładuj proszę broń, żebyśmy szli bezpiecznie.
Tak jest.
Idziemy. Powiedz w ogóle tak, jak ustawiałeś to urządzenie. E, wiele chyba problemów nie stwarza ustawienie takiego urządzenia.
Nie, no nawet mówię, jest to trochę łatwiejsze wręcz od ustawienia normalnej lunety, takiej zwykłej z mechanicznymi bębnami regulacyjnymi, ze względu na to, że możemy zatrzymać sobie obraz, czyli pierwsze kliknięcie na osi X lub Y powoduje nam zatrzymanie obrazu.
Mhm. Aha. Rozumiem. Aha. Aha.
E, także mm, wtedy możemy spokojnie najechać tą siatką celowniczą na, e, na e, przystrzelinę.
Okej, w porządku. No już jestem ciekawy, już coraz bliżej celu, aczkolwiek jeszcze mamy kawałek do przejścia. Musimy ominąć tutaj przeszkody na tej naszej strzelnicy. No ale jak? Powiem Ci, że ja tak przez chwilę mówię, kurde, czy to chyba gwóźdź wpadł.
<laughs> No oby, no mam nadzieję, bo e, skupienie ogólnie rzecz biorąc z tej lufy, z tego karabinu mam e, mniej więcej takie e, trochę większe od tego gwoździa, więc, więc e, to jest tak na granicy trafienia, tak?
Aha. Rozumiem. Aha. Słuchajcie, zaraz zobaczycie tarczę, my już jesteśmy blisko. Zobaczycie też o tym, co mówiłem, czyli o e, urządzeniu, które stało blisko tarczy i, e, i nagrywało to. No, uwaga. <laughs> Nie wierzę.
Dziura, dziura jest. <laughs>
No, gratuluję.
Tak.
Stefan, jeszcze raz.
<laughs>
Słuchajcie, challenge idzie w Polskę. Każdy, kto ma Parda zero zero osiem, strzela na sto metrów w tarczę. Pierwszy film, który przyjdzie do mnie pod tym filmem lub najlepiej w komentarzu tego filmu na Facebooku, tak? Czyli challenge zaczynamy. Każdy, kto ma Pard zero zero osiem, z dalmierzem, bez dalmierza, bez różnicy.
Z podpórki oczywiście, bo to już jest dość trudna, tak?
Strzał z podpórki, strzał z podpórki na odległość sto metrów, gwóźdź o wielkości dwudziestogroszówki. Pierwszy film, który do mnie przysyła osoba, otrzymuje ode mnie nagrodę. Powodzenia życzę. I tak to właśnie jest. No i co? Ciemno się zrobiło, świerszcze cykają.
Idziemy zapolować coś może, co dzisiaj?
Bardzo chętnie.
To idziemy na polowanie. E, dzięki, że byliście. Zapraszamy na kolejne odcinki. E, Daszbur, do zobaczenia. Cześć, hej.